No, cześć, witajcie. To moje urządzenie Dreame, odkurzacz automatyczny Dreame L10S Ultra. Ma dużo akcesorii w sobie, które trzeba od czasu do czasu wymieniać, bardzo rzadko, ale trzeba. Ja dzisiaj Wam opowiem, jak dolać płynu do detergentu, do tego oryginalnego pojemnika. Czyli kupiłem sobie innej firmy płyn i wleję do detergentu. Jak to się robi? No, najpierw trzeba wyciągnąć stąd czystą wodę i brudną wodę. Tak wygląda w środku, czyli wyciągam czystą wodę, pojemnik na czystą, pojemnik na brudną. No, jest puściutki, wyczyszczony i w środku ten pojemnik, ops, na detergent. To jest oryginalny detergent, pierwszy, który był w środku w Dreame włożony. No, muszę wam powiedzieć ciekawą rzecz, że urządzenie wskazywało, że jest pusto i nie ma w pojemniku nic. Ja opróżniłem całkowicie pojemnik. Okazało się, że jeszcze tyle płynu jest w pojemniku. Także widzę, że można dobić albo zabezpiecza to w ten sposób przed wysuszeniem tą końcówkę. Tutaj specjalnie to jest tak zrobione. Ale było jeszcze płynu, mimo że ja już dawno, jakieś 2 tygodnie temu skasowałem. Wypłukałem pojemnik teraz ciepłą wodą, zwykłą wodą i będę wlewał do niego płyn innej firmy. Może uchylę trochę rąbka tajemnicy. Ten płyn, który będę wlewał, to jest płyn produkcji firmy Laveco. To jest płyn myjący do robotów mopujących. Smak ogórek, smak, <laughs> nie będę tego pił, zapach ogórek aloes. Firma tutaj się odgraża, że 99% składników jest naturalnych. Konsultowałem z firmą, nie powinno być żadnych problemów przy wykorzystaniu tego płynu właśnie do robocika Dreame. Także będę teraz wlewał ten płyn. Pewnie zapytacie, jak ja wleję ten płyn teraz, gdy ta dziurka jest tutaj taka wąska, jak widać, ale ja po prostu wezmę butelkę płynu, o którym już wspominałem, Laveco firma Laveco, i delikatnie, powolutku o, wleję płyn w ten sposób. No faktycznie płyn ma, jest pół litra. No i zostało nam troszkę płynu, bo tutaj w tym zbiorniku powinno się mieścić 300 ml płynu. Tu jest napisane 300 ml. Ja zatankowałem, że tak powiem, pod korek. Troszkę może ulejemy tego. O, tak. Żeby nie było aż tak pełne. Wyczyszczę i zainstaluję.
No, mamy już gotowy, napełniony detergent, więc ja go umieszczam odpowiednio. Tu warto sobie zobaczyć, jaki jest stan odkurzacza w środku, czy coś tam nie należy podczyścić. Umieszczamy go w ten sposób. Zjeżdżam na dół, tam patrzę jak i dociskam, jak ta wchodzi w otwór.
Butelka z detergentem została zamontowana. Jeśli detergent nie był wcześniej używany, należy zresetować w aplikacji.
No, o tym musicie pamiętać, czyli żeby w aplikacji sobie nastawić 0%, mi wystarczył detergent na około 4 miesiące. I umieszczamy pozostałe pojemniki, czyli brudna woda, czysta woda i voilà, gotowe. I jeszcze Wam dodam ciekawe informacje, bo często oczywiście padają pytania, gdzie kupować te akcesoria. No ja większość akcesorii, mopów, szczotek, tych malutkich mopów, worków na śmieci kupuję na AliExpress. Na AliExpressie kupiłem też płyn do odkurzacza, właśnie ten detergent, ale on jest na chińskich napisach. A powiem Wam, że ceny tam są znacznie niższe, bo za ten płyn zapłaciłem 50 zł, a w europejskiej dystrybucji z angielskimi napisami taki płyn kosztuje około 150 zł. To są dane na listopad 2029. Natomiast ten płyn firmy Laveco to jest pół litra. Teraz obecnie kupiłem bodajże za 20, około 20 zł. No i tutaj zapraszam gorąco do zakupów tego płynu. Proszę dodajcie przy zakupie kod specjalny, który na dole znajduje się w opisie, a otrzymacie 5% rabatu na zakup tego produktu. To jest /Sebastian Serafin, tam w opisie jest dokładnie napisane. Wystarczy skopiować, dodać podczas zakupu i będzie 5% ekstra. A ja ruszam do mopowania. Na razie.